Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj podpowiadam na komentarze i pytania pod moimi filmami. Było ich bardzo dużo, nie odpowiadałem na wszystkie, dlatego że no nie da się tego wszystkiego ogarnąć, że tak powiem. Ale było kilka ciekawych pytań, kilka oczywiście zarzutów, pod, szczególnie pod filmami o fotowoltaice i o ociepleniu strychu, a także o zbiorniku na deszczówkę. Postaram się to wszystko Wam dzisiaj wyjaśnić, podpowiadać. Ja ogólnie wychodzę z założenia, że nie muszę się każdemu tłumaczyć, co robię w swoim domu, ale chciałbym pokrótce odpowiedzieć na te pytania, żebyście mieli mniej więcej pogląd, jak ja podchodzę do tego typu spraw. Oczywiście odpowiem też na inne ciekawe pytania, a było ich sporo, e, także nie przedłużając, zaczynajmy.
Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania.
Pierwsze pytanie. A rekuperacji nie żałujesz? Jestem na takim etapie, że trzeba podjąć decyzję niebawem i się waham. Oraz mam pytanie. Wspominał Pan o rekuperacji. Czy gdyby budował się Pan drugi raz, wykonywał, wykonywałby Pan rekuperację? Czy Pana zdaniem jest to opłacalne? Słuchajcie, rekuperacja opłacalna nie jest, to się prawdopodobnie nigdy nie zwróci, ale ja na pewno na sto procent instalowałbym drugi raz rekuperację w swoim domu, z tego względu, że jakość powietrza w domu jest zdecydowanie lepsza niż ma to miejsce w sytuacji, gdy nie mamy takiej rekuperacji. Mamy po pierwsze grzane, czyste powietrze, co znaczy, że przez kratki wentylacyjne w kominach, gdy mamy na przykład kratki wentylacyjne w kominie, to powietrze jest chłodne, ma temperaturę taką jak na zewnątrz domu, czyli dzięki rekuperatorowi mamy to samo świeże powietrze, tylko ogrzane z odzysku ciepła z wnętrza domu. To raz, że mamy ogrzane powietrze, a dwa, nie parują nam szyby i jakość powietrza w domu jest zdecydowanie lepsza. Nie ma takiego zaduchu, czuć, że w domu jest świeże powietrze. A uwierzcie mi, byłem kilka razy w domach, gdzie nie ma rekuperatora i jest wyraźnie czuć, że w tych domach tego rekuperatora nie ma. Także ja jestem na plus, mimo że to się nigdy nie zwróci, prawdopodobnie nigdy się nie zwróci. Ja jestem zdecydowanie na tak i Tobie również polecam. Szczególnie w nowo budowanych domach, gdzie e, nasz dom jest praktycznie jak termos, jest bardzo ocieplony i przez to e, ruch powietrza w domu jest minimalny tak naprawdę, a rekuperator wymusza ten ruch dzięki wentylatorom. W nowo budowanych domach raczej uważam, że jest to konieczne. Drugie pytanie. Co myślisz o świetle na czujniki ruchu? Na schodach lub w pomieszczeniu gospodarczym? To pierwsza część pytania. Czy używasz, zapalasz oświetlenia w podbitce? E, światło na czujniki ruchu nie brałem pod uwagę, wiem jak to działa, ale nigdy się na to nie zdecydowałem z tego względu, że że chcę mieć kontrolę nad tym, kiedy to światło się zapala. Bo czasami jest tak, że po prostu chcemy przejść w nocy, nie zapalając światła, a to światło się zapali, a wiemy, jeżeli jesteśmy zaspani w nocy i damy światłem po oczach, to ono nas rozbudza, później jest ciężko zasnąć. To po pierwsze. A po drugie, te czujki, no trzeba je bardzo dobrze ustawić. Nie zawsze one zadziałają w momencie, kiedy chcemy skorzystać z tego światła. Czasami gasną zbyt szybko, na przykład gdy chcemy coś robić w przedpokoju i takowa czujka jest, chcemy coś zrobić, a to światło co chwilę gaśnie, trzeba podchodzić do tej czujki, machnąć ręką, żeby się zapaliło, więc w domu czegoś takiego nie chciałem mieć, ale jeżeli ktoś chce, to śmiało. Druga część pytania, czy używasz, zapalasz oświetlenia w podbitce? No słuchajcie, tak, używam i to dość często. W tym momencie używam oświetlenia w podbitce. W okolicy nie mamy żadnych lamp ulicznych, więc takie oświetlenie nam się często przydaje. Gdy wyjeżdżam wieczorem do sklepu albo gdy żona gdzieś jedzie, to, to zawsze zapalamy to światło. Gdy nasza córka idzie do sąsiadów pobawić się z ich córką, także zapalamy to światło, żeby mogła szybciej wrócić. Jedyne, co bym zaznaczył, to ja mam oświetlenie w podbitce z przodu i z tyłu domu, a z bo po bokach domów nie mam oświetlenia w podbitce i radziłbym takowe zamontować na jeden włącznik, czyli że z boku domu też jakieś oświetlenia, które się będą włączały razem z oświetleniem w podbitce. Nie musi to być z boku domu w podbitce, może być na przykład nad jakimiś oknami, w stylu jakiegoś lampionu czy jakiej, jakiegoś kinkietu, ale tak bym zrobił. Czemu takie niskie ogrodzenie? No, ogrodzenie ma metr pięćdziesiąt pięć, z tego co mierzyłem. Jest to standardowe ogrodzenie. Większość ludzi robi w takim właśnie wymiarze. Rozumiem pytanie, bo chodzi o to, żeby się całkowicie zasłonić od sąsiadów, to trzeba by było pewnie zrobić z metr osiemdziesiąt albo dwa dziesięć przynajmniej. No ale my takiego wysokiego nie chcieliśmy, bo wtedy w koło bym musiał się takim grodzić wysokim. To raz, a poza tym nie widzę powodu, żeby aż tak wysokie ogrodzenie dawać. I tak przed domem mam tylko tak naprawdę budynek, mam osiem metrów do budynku i nie mam za bardzo co tam zasłaniać, nie ma takiej potrzeby. Z tyłu domu mam taras i tam będę myślał o jakichś roślinach, które to zasłonią, a właśnie przede wszystkim e, dlatego też, że przed domem też będę miał jakieś roślinności, pewnie jakieś cisy zasadzimy i tego typu rzeczy, dlatego ogrodzenie metr pięćdziesiąt pięć moim zdaniem jest wystarczające, jest estetyczne, ładnie to wygląda. Dalej. Tam, gdzie stoi przyczepka, jaka jest odległość od ściany do granicy działki? U nas jest cztery metry, czyli dom jest usadowiony cztery metry od granicy działki. Tam oczywiście dochodzi stropian, pewnie jest ze trzy dziewięćdziesiąt, coś koło tego.
Teraz poruszę temat fotowoltaiki i poprzedniego filmu, w którym było sporo kontrowersji. Było kilka sugestii, że albo mnie nie stać na fotowoltaikę, albo się w ogóle nie znam i się wypowiadam. Słuchajcie, ja y, ten film nagrałem na podstawie moich doświadczeń, <clears throat> na podstawie tego, na podstawie moich wyliczeń, na podstawie tego, co mi się opłaca, na podstawie tego, w jaki sposób ja wolę zainwestować swoje pieniądze. Nie wiem, czy zauważyliście, ale interesuję się troszeczkę ekonomią, co w związku z tym można się też domyślić poniekąd, że inwestuję troszeczkę na giełdzie, bo pokazywałem kilka wykresów Wam i tak dalej. Więc tego typu sprawy mnie interesują i dla mnie zwrot dziesięć czy nawet jedenaście procent w skali roku, jeśli bym zainwestował w fotowoltaikę, tym bardziej, że jest to niepewny zwrot, bo nie wiadomo, czy przepisy się zmienią, nie wiadomo, czy jakaś część nie ulegnie awarii, nie wiadomo, czy mi to dobrze zamontują, mimo tego, że, yy, że wziąłbym firmę, to taki zwrot nie jest dla mnie wystarczający, bo uzyskuję podobne albo lepsze stopy zwrotu z tego, co ja robię ze swoimi pieniędzmi. Poza tym, jeżeli coś jest dotowane przez rząd, musicie to zrozumieć, jeżeli coś jest dotowane przez rząd, to to się zwykłemu Kowalskiemu nie za bardzo opłaca. Jeżeli państwo chce nam coś zadotować, to znaczy, że w normalnych warunkach się to nie opłaca, bo gdyby było inaczej, gdyby to się opłacało w normalnych warunkach dla przeciętnego człowieka, to każdy sam bez dotacji by takie coś zainwestował, każdy by takie panele sobie założył. Bo co to jest trzydzieści czy czterdzieści tysięcy w skali domu, e, założyć fotowoltaikę i cieszyć się zerowymi kosztami energii przez e, bodajże trzydzieści lat. Gdyby było tak naprawdę na sto procent, to każdy wyciągnąłby te dodatkowe czterdzieści tysięcy i usamodzielniłby się, jeżeli chodzi o dostawy energii w swoim domu. Więc ogólnie uważam, że gdyby naprawdę to się opłacało, to ludzie sami bez dotacji by takie rzeczy montowali i nie byłoby żadnych sprzeczności w komentarzach i tak dalej, że to się nie opłaca czy coś. Tylko każdy by uważał, dobra, to się opłaca, robię w ten sposób, czyli montuję fotowoltaikę. A skoro jest dotacja, jest niepewność, to są zwolennicy, są przeciwnicy. W innej sytuacji wszyscy by byli za tym, żeby montować takie panele. No ale tak nie jest. No dobra, przejdźmy do komentarzy. Jest jeszcze jeden aspekt cenowy paneli fotowoltaicznych plus pompy ciepła. Niektórzy myślą, że wydają na ten cel, dajmy na to pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, ale w rzeczywistości, jeśli to wszystko jest finansowane kredytem hipotecznym, wiadomo, nie każdy, ale statystycznie większość nowych domów jest na kredyt, to ile tak naprawdę to kosztuje? Przy obecnych stopach zapewne jakieś dwa razy więcej. No właśnie. To po pierwsze. Po drugie, bo Cię nie stać, dlatego tak twierdzisz. Chodzi o panele i pompę ciepła.
Eee, tak jak powiedziałem przed chwilą, ja wolałbym te czterdzieści tysięcy zainwestować e, w coś zupełnie innego, co dałoby mi może niepewny zwrot, ale ja uważam, ale ja się lepiej czuję w inwestowaniu pieniędzy gdzieś niż inwestowaniu pieniędzy w panele fotowoltaiczne, które, tak jak powiedziałem w moim filmie, e, trzeba co jakiś czas sprawdzić, czy działają. E, być może coś się zepsuje, trzeba tego przypilnować, a także sytuacja na świecie jest niepewna i nie wiadomo, co nasz rząd wymyśli, czy może nie, nie zmieni zdania raptem i nie wprowadzi jakichś nie wiadomo jakich opłat. To jest oczywiście moje zdanie. Mam nadzieję, że to rozumiesz, że to jest moje podejście. Jeżeli ktoś uważa, że to jest dobra inwestycja, to gratuluję paneli. I tak szczerze, mam nadzieję, że będą Ci służyły nawet przez te trzydzieści lat i Tobie się zwrócą. Dla mnie się to nie opłaca, więc ja ich nie instalowałem. Jeszcze jeden komentarz co do paneli fotowoltaicznych. Panele spoko, ale na dachu to nie jest dobry pomysł. Wysoka temperatura obniża uzysk, brak możliwości odśnieżenia, trudny dostęp do serwisowania ich. No i tutaj pan Maciej wypowiada się właśnie na temat tego, żeby panele instalować nie na dachu, tylko gdzieś na działce, na jakichś słupach. Ja uważam to za jeszcze gorsze rozwiązanie, z tego względu, że tych paneli troszeczkę trzeba, troszeczkę miejsca one zajmują. I gdybyśmy mieli dodatkowo jeszcze zapłacić za wymurowanie słupa jakiegoś w domu, zapłacić za, za stelaż pod te panele fotowoltaiczne, to już zwrot kosztów jest zdecydowanie dłuższy niż miałoby to miejsce na dachu. Na pewno montaż paneli na dachu jest zdecydowanie tańszy, a poza tym psujemy sobie krajobraz. Czy, czy ja chciałbym codziennie patrzeć na moje panele fotowoltaiczne tylko dlatego, że łatwiej odśnieżyć albo, o, albo łatwiej umyć? No nie, nie chciałbym takiego czegoś, więc w takiej sytuacji nie wyobrażam sobie, żeby instalować panele jeszcze na działce, e, która ma trzynaście arów, jeszcze tam e, przeznaczyć kilka metrów kwadratowych na takie panele. Nie, to nie dla mnie. Państwo dojedzie użytkowników paneli opłatami stałymi za przesył prądu, ubezpieczeniami instalacji, opłatą recyklingową i wiele innych, które na, które na bank jeszcze się pojawią. No tego nie możemy być pewni. E, tak samo jak nie możemy być pewni, że, że tak nie będzie, czyli że może się okazać za pięć dziesięć lat, że inwestycja w panele była naprawdę super wyborem. Tego też nie możemy być pewni, dlatego nie uważam, że trzeba popadać w skrajności, że coś jest, że coś na pewno nam zabiorą albo coś będzie super zwrotem. Myślę, że prawda będzie leżała gdzieś po środku, ale to się dowiemy dopiero za kilka, kilkanaście lat. Jedna z najlepszych rzeczy, które zrobiłem, to nie robiłem piwnicy. Piwnica w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach służy do utrzymania starych mebli, ciuchów czy zabawek. Taki strych tylko za sto tysięcy złotych. Jedyne, kto odczuje posiadanie piwnicy, to osoby, które odziedziczyły dom i muszą cały ten bajzel wywalić na śmietnik.
Był też gdzieś wcześniej komentarz, że widać, że nie mam pomysłu na piwnicę, bo jest tam graciarnia i tak dalej. Słuchajcie, na razie jest tam graciarnia. Nie wiem, czy wspominałem, ja mam trzydzieści siedem lat i mam nadzieję, że jeszcze dużo życia przede mną. Więc na tą piwnicę jeszcze mogę mieć trzydzieści pomysłów. Mogę tam zrobić kino, mogę zrobić bilard, mogę wstawić stół do o, tenisa stołowego, na pewno zrobię kiedyś saunę, być może kiedyś jakieś pomieszczenie modelarskie albo tego typu rzeczy. Jest tam na razie graciarnia i będzie. Jedno pomieszczenie jest przeznaczone na tak zwane, na wszystko, tak? Potrzebujemy gdzieś trzymać sanki, potrzebujemy gdzieś trzymać rowery, e, szczególnie zimą, potrzebujemy gdzieś trzymać e, wózki dziecięce, jakieś łóżeczka, jakieś tego typu sprawy, albo narzędzia budowlane, które miałem na budowie, czyli jakieś e, packi, jakieś e, wałki i tak dalej. Gdzie to wszystko trzymać? Co mam to wyrzucić, a za dziesięć lat, gdy będę chciał robić remont, na nowo kupywać? No nie. Wszystko jest poskładowane teraz w piwnicy, ma swoje miejsce, wiem gdzie co jest. Zajmuje to troszeczkę miejsca, ale przynajmniej w garażu mam bardzo swobodne przejście. W domu nie mam zagraconej, yy, nie mam zagraconych pomieszczeń pralnią albo proszkami do prania, albo jakąś chemią. Wszystko jest w piwnicy. Yy, Kocioł gazowy jest w piwnicy, suszarka jest w piwnicy, yy, zamrażarka jest w piwnicy i te wszystkie rzeczy są w piwnicy, a ja w domu mam luz i swobodę, swobodę i żadnych graciarni, tak samo w garażu. I żadnych graciarni nie mam w domu, w żadnych pomieszczeniach, ani w garażu. W garażu też mam e, swobodne przejście między autami, mimo że jest za mały, ale przejście jest swobodne, bo nic mi nie leży pod nogami. Zresztą kiedyś Wam pokażę, jakie są te plusy. Więc jeżeli chodzi o piwnicę, mam na nią mnóstwo pomysłów. E, mam nadzieję, że e, za dziesięć lat nie stwierdzę, że była za mała. A tak naprawdę większość osób, która nas odwiedza, żałuje, że nie ma piwnicy, gdy zobaczą naszą piwnicę na żywo. Same mi mówiły, że wystarczyło postawić kilkanaście bloczków, zrobić płytę fundamentową. Te sto tysięcy złotych rozłożyłoby się powiedzmy w czasie. Nie trzeba robić tynków, instalację elektryczną też można zrobić później w piwnicy i po czasie mieliby piwnicę i fajne miejsce na przechowywanie właśnie przetworów i tego typu rzeczy. Także ja jestem za piwnicą i Wam również polecam, jeżeli macie taką możliwość. Siemka, Łukasz, co myślisz o posadzce anhydrytowej? Dobre to jest rozwiązanie, biorąc pod uwagę, że oczywiście ogrzewanie ma być podłogowe z pompą ciepła. Ja swego czasu brałem pod uwagę posadzkę anhydrytową, ale z niej zrezygnowałem. W sumie przeważyło to, w sumie przeważyło to, że wychodziło drożej I warstwa, którą chciałem wylewać, byłaby cztery i pół centymetra, a ja chciałem przynajmniej sześć, sześć i pół centymetra, więc posadzka anhydrytowa będzie cieńsza. Na pewno ktoś ma taką posadzkę, ileś tam osób jest, jest zadowolona z tego rozwiązania, ale było droższe. Po drugie, e, zwykła posadzka spełnia swoje zadanie, jest ok, jest twarda, przewodzi ciepło, więc ja e, postanowiłem nie próbować jakichś nowych rzeczy, tylko zrobić to, co jest już stare, sprawdzone i nie trzeba wymyślać koła na nowo, że tak powiem. A to jest komentarz, który dostałem kilka dni temu. Przestaję oglądać kanał, co chwila filmy typu pięć błędów, dziesięć błędów, ten dom mnie zrujnuje. Chłopie, sprzedaj chałupę, kup kampera i zacznij nagrywać wycieczki. Szkoda czasu na te filmy. Pozdrawiam. E, tak, kiedyś kupię kampera i będę nagrywał wycieczki. E, jest taki plan, mam nadzieję, że się uda zrealizować. Jeżeli chodzi o filmy typu pięć błędów, dziesięć błędów. Moje filmy nie są po to, i mam nadzieję, że Wy już wiecie, że nie są po to, że ja się tutaj żalę, czy mówię Wam jakieś rzeczy, których, których żałuję, które zrobiłem i których mega żałuję. Tylko moje filmy są po to, żebyście, żebyście Wy nie musieli popełniać tych samych błędów i byście poznali niektóre aspekty, niektóre dylematy, z którymi ja się mierzyłem, budując swój dom. To znaczy, jeżeli mówię o balkonach, to nie po to, że Ty masz nie robić balkonów, tylko daję Ci przykład, jak ja do tego podchodzę po czasie, gdy wybudowałem te balkony. Nie wychodzę na nie, kosztowały tyle i tyle pieniędzy, sam zadecyduj. Albo błąd typu, że za mały garaż. Nie mówię tego, że żałuję, że wybudowałem garaż, tylko pokazałem Ci wymiar. Garaż ma taki i taki wymiar. Zobacz, tutaj drzwi się otwierają za mało. Gdybym budował znowu, zbudowałbym większy, większy garaż. A Ty, drogi widzu, zrób, tym, zrób z tym, co chcesz. Jeżeli uważasz, że mam rację i ten garaż jest za mały, budujesz większy garaż. Jeżeli nie, klikasz dalej i nie oglądasz. Nie widzę w tym żadnego problemu. To samo się tyczy zbiornika na deszczówkę. Przedstawiłem swoje opinie, że jest to nieopłacalne rozwiązanie, bo za zużycie wody, bo za zużycie wody, które mamy w domu tak naprawdę, na ogród zewnętrzny, czyli na licznik zewnętrzny, zapłacimy groszowe sprawy, a w porównaniu z tym, ile zapłacimy za zbiornik, za deszczówkę, za ilość roboty, za ilość rzeczy, które musimy pilnować, dokumentów, które musimy wypełnić, zgłaszając, zgłaszając się do programu Moja Woda, nie jest to opłacalne. I dlatego właśnie nagrywam te filmy, żebyś mógł po czasie, po tym, żebyś mógł po czasie skorzystać z mojego doświadczenia I tak jak ta pani napisała w komentarzu, Pana filmy bardzo pomogą ludziom, którzy się budują lub zamierzają budować. Tak, właśnie tak myślę, że te filmy pomogą osob-, osobom, które decydują się na budowę domu, pomogą im zdecydować. Ja nikomu nie wciskam, że ma robić tak czy tak. Ja po prostu mówię, jakie są moje doświadczenia. A jeżeli ktoś ogląda moje filmy i mówi, że te filmy są po to, żebym się mógł wyżalić, to nie, te filmy nie są po to, żebym się mógł wyżalić, bo większość tych materiałów, dziesięć błędów, pięć błędów, czy tego typu sprawy, ja czasami siedzę po dwie godziny i się zastanawiam, co jeszcze mógłbym przekazać ludziom, co jeszcze mógłbym powiedzieć, co jeszcze mógłbym doradzić, by oni nie musieli popełniać tych błędów, co ja. Więc to nie jest tak, że ja wstaję rano i patrzę na balkon i mówię, o Boże, ja ten balkon zrobiłem. Nie, nie jest tak, ale to już kiedyś tłumaczyłem, więc nie będę się powtarzał. Więc moje filmy są po to, żeby pomóc ludziom budować, żeby pomóc zdecydować, a nie po to, żeby się wyżalić. E, jeszcze komentarz do gazu. Prąd z węgla, a gaz to na drzewach rośnie. A było takich komentarzy kilka, dlatego się odniosę. Nie chodzi o to, że, e, że rezygnujemy z węgla, bo to jest paliwo kopalne, tylko chodzi o to, że spalanie węgla jest bardzo nieczyste, a gaz jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach spalany, czego nie możemy powiedzieć o węglu. I chodzi tutaj właśnie o niską emisyjność, czyli gaz emituje bardzo mało dwutlenku węgla, a węgiel znacznie, znacznie więcej. No i węgiel smrodzi, ma czarny dym, a gaz nie. Schody za dyszkę to chyba trzy lata temu w dobrej promocji do samodzielnego montażu. Nie, schody nie były w dobrej promocji. Mnie nawet schody kosztowały mniej, dlatego że miałem materiał, kosztowały mnie około siedem tysięcy dwieście. Nie chcę skłamać, coś koło siedem czy osiem tysięcy mi kosztowały schody. Materiał mieliśmy już pięć lat, leżał, czekał, więc tyle zapłaciliśmy za schody w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz troszeczkę o zbiorniku na deszczówkę. To, że coś jest źle wykonane, to wcale nie oznacza, iż nie należy tego robić u siebie, wykonując prawidłowo. Zbiornik na deszczówkę super rzecz. Przed ostatnimi mrozami wykorzystałem tę wodę do wylania dzieciom lodowiska w ogrodzie. trzy metry sześcienne wody jak znalazł. Pompę mam, pompę mam na łatwo rozpinanych złączkach i tak dalej. Więc jak widzicie, e, trzy metry sześcienne wody, e, za które zapłaciłbym dziesięć złotych, a trzeba było wykopać zbiornik, trzeba było, trzeba było pisać wnioski, trzeba tutaj jakieś złączki przełączać i tak dalej, tak jak kolega pisze w komentarzu. Więc ja po prostu stwierdzam, że dla mnie jest to nieopłacalne, a jeżeli Tobie się podoba, e, pomysł ze zbiornikiem na deszczówkę, więc sobie taki po prostu zrób, nic mi do tego. Jeżeli masz ochotę mieć zbiornik na deszczówkę i te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, Ci nie przeszkadzają, to dlaczego masz tego nie robić? Zrób.
I jeszcze jeden komentarz. Przechodziliśmy to całe dzieciństwo, wieczne dojazdy, coroczne utwardzanie drogi, malowanie ogrodzenia, szykowanie opału na zimę. Dom jest dla ludzi bardzo majętnych lub hobbystów. Każdy, kto zaczyna budowę, zawsze mówi, że będzie dużo taniej niż mieszkanie i nie ma czynszu. Po czym zaczyna szukać drugiego auta. E, e, dlatego ja w swoich filmach często powtarzam, że, e, że dążę do tego, żeby dom był jak najmniej obsługowy. Dlatego między innymi o tej deszczówce mówiłem, że e, niepotrzebnie to było zrobione malowanie ogrodzenia. Tak jak wspominałem w moich filmach, zrobiłem ogrodzenie aluminiowe, by nie trzeba go było malować. Tak jak tutaj kolega wspomina, że był to problem po czasie, bo trzeba to jednak robić. Szykowanie opału na zimę, dlatego gaz. Coroczne utwardzanie drogi. To jest jedyny aspekt, który tak naprawdę teraz w, w moim domu troszeczkę przeszkadza, troszeczkę utrudnia, bo gdy przyszły zimowe pory, no to ta droga nie nadaje się do użytku. Nawet czasami ciężko jest przejść, więc tylko możliwe jest przejechanie autem albo przejście w gumakach, co niestety jest troszeczkę utrudnieniem i pewnie będzie przez jakieś najbliższe lata, do czasu, kiedy nie zrobimy tej drogi. Ale tak, jest to, jest to jeden minus posiadania domu, że te wszystkie rzeczy trzeba jednak robić. Co czytając komentarze pod filmami albo wpisy na forach internetowych skłoniło mnie do tego, żeby w domu zrobić jak najmniej urządzeń, które będą wymagały mojej obsługi. Patrz, brak fotowoltaiki, chociaż jej obsługa jest e, e, nieduża, jej obsługa nie wymaga nie wiadomo czego. E, dwa, ogrodzenie aluminiowe. Trzy, ogrzewanie gazem, które jest tak naprawdę bezproblemowe. Raz w roku dzwonię po serwis i to wszystko. Więc większość rzeczy staram się zrobić tak, bym miał jak najmniej prac przy domu. Jeżeli chodzi jeszcze o trawnik, to zastanawiałem się dużo nad, nad kosiarką automatyczną, która będzie jeździć i automatycznie kosić, ale troszeczkę zwątpiłem z tego względu, że przy dzieciach jest dość niebezpieczna i bywa, że się zawieszają w którymś miejscu i na przykład ktoś wyjedzie z domu i ta kosiarka nie działała i później jest problem ze skoszeniem, a poza tym w koło domu za ogrodzeniem nie będę mógł nią kosić, więc to jeszcze jest do przemyślenia. Myślę nad małym ciągniczkiem, żeby to koszenie e, usprawnić, ulepszyć, przyspieszyć, więc może ciągniczek zamiast automatycznej kosiarki będzie dobrym rozwiązaniem. To zobaczymy.
Już miałem kończyć, ale jeszcze jeden komentarz, który bardzo mi się spodobał, rozbawił mnie troszeczkę. Oglądałem kilka Twoich filmików i jedyną rzeczą, w której masz rację, to to, żeby, że nie opłaca się budować balkonów, kominka i dachu kopertowego. Cała reszta jest przestrogą, że jak się na czymś nie znasz, to nie próbuj zaoszczędzić, robić to systemem gospodarczym. Do tej pory pamiętam, jak zamontowałeś okno, które się nie otwiera, jak zapomniałeś wymurować ściankę w wiatrołapie, albo jak w trakcie budowy postanowiłeś wprowadzić poprawki do projektu i wyburzyć całą ścianę. Poprawki wszystkich tych Twoich oszczędności na pewno kosztowały więcej, niż jakbyś od razu to zlecił specjalistom.
To ja się pytam, jaką mam gwarancję, że jak zatrudnię tych specjalistów, to oni zrobią to poprawnie? W okolicy wybudowało się cztery pięć domów, przynajmniej pięć domów, które znam, sąsiadów. Każdy miał jakąś przygodę i nie każdy robił sam, tak jak ja. Więc w moim przypadku ocieplenie poddasza robiłem sam i uważam, że zrobiłem lepiej niż zrobiłaby to ekipa. Z tego względu nawet możecie sobie sprawdzić na blogu e, internetowym, chyba u siebie w domu taki blog był internetowy, gdzie, e, gdzie młodzi ludzie budowali swój dom samodzielnie, wynajęli ekipę do ocieplenia poddasza, po czym się okazało, że to poddasze było źle ocieplone, bo wszystko przykryli karton gipsem i e, w domu było po prostu zimno. Możecie sobie sprawdzić, jest na blogu u siebie w domu prawdopodobnie. E, druga sprawa. Jeżeli chodzi o tą ściankę, no to ekipa budowlana nie wybudowała, ale to już się nie będę czepiał szczegółów. Większość rzeczy tak naprawdę robiły u mnie ekipy. Ja e, niewiele rzeczy robiłem sam w domu i większość rzeczy, które, i większość rzeczy i błędów, które były zrobione w tym domu, nie były zrobione tak naprawdę przeze mnie, tylko przez to, że e, ekipy, z którymi współpracowałem, nie mówiły dokładnie o rzeczach, które powinienem zrobić, na które powinienem uważać, nie przestrzegały mnie, tylko załapali klienta, zrobili jak najszybciej się da, aby tylko wyrwać pieniądze i szli dalej, a ty martw się człowieku sam. Jakieś niedociągnięte tynki, wszystko trzeba było poprawiać, bo ekipa nie dociągnęła tynków do końca na przykład. Okna przecież sam też okien nie wstawiałem, tylko wstawiały mi firmy od okien. Poprawki jak najbardziej, tak moja wina, ale dlatego, że za późno wziąłem projektanta wnętrz. Nie chcesz brać projektanta wnętrz? Nie bierz, twoja sprawa. Ja wziąłem, zmieniłem zdanie co do rozmieszczenia yy, pomieszczeń w domu dzięki rozmowie z projektantem, robiłem poprawki, moja sprawa. Więc widać, że osoba, która napisała taki komentarz, na pewno nigdy w życiu nie budowała w domu, bo nie wie, jak to jest. Jeżeli masz jakieś namiary na takie ekipy w dobrych cenach i które zrobiłyby te wszystkie prace bezbłędnie, dawaj, na pewno będą mieli pracy po uszy, yy, ludzie będą się do nich odzywać.
No dobra, było tych pytań, było jeszcze sporo komentarzy na temat ocieplenia strychu. Słuchajcie, ja dalej podtrzymuję swoją wypowiedź, że nie potrzeba ocieplać strychu i uważam to za niepotrzebny wydatek. Wiele osób nie posłucha dobrze moich wypowiedzi w filmie, szczególnie tam nagrałem jeszcze drugi film o tym, jak działa szczelina wentylacyjna. Tam dokładnie wszystko tłumaczę, więc, w tam, więc odsyłam do tamtego filmu. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania odnośnie ocieplenia strychu, to w tamtym filmie jest wszystko dokładnie wyjaśnione na moim przykładzie.
Więcej już się nie będę powtarzał na temat ocieplenia strychu. Każdy niech zdecyduje. Ma moje argumenty za, ma moje argumenty przeciw i jest dorosły i może sam podjąć takową decyzję, czy chce ocieplać sobie strych, czy nie. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, że w, w opisie macie linki do e, narzędzi, których używam, które serdecznie polecam, a także e, do sprzętu, którym nagrywam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!